Okej. Witam, witam widzów. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek
Dobra.
z Kubą.
Z kolegą.
Kuba, powiedz coś.
Siemanko widzowie!
No.
Mogliście nawet mnie zauważyć już na co? Kanale pana Kuliego.
Co?
Co nie? Co nie?
Strasznie cię zacina cię strasznie.
On też był wariatem ze mną.
No i chciałam wam przypomnieć o konkursie, który jest do jutra, do 15.
Ja w ogóle nawet nie wiedziałem, że ty organizujesz konkurs.
Tak. Był konkurs.
Co jest do wygrania?
Czekaj.
Co jest do wygrania?
No właśnie mówię. Bo to jest konkurs na VIP-a na rapach. I trzeba było napisać swój nick, że zostawiłeś suba, łapkę w górę, też zostawić to trzeba było. I wtedy była szansa na wygranie. I napisać, że chce się VIP-a i na jakim trybie. Bo mi VIP tylko... Ej, ale słuchaj, ten VIP na Bedwarsach jest zupełnie nieopłacalny. Słuchaj, dzięki VIP-owi na Bedwarsach dostaję 1,25% więcej expa i mam rzeczy w sklepie tańsze o 10%, ale te rzeczy wcale nie są tańsze i mają cały czas tą samą cenę. Czuję się, jakby mnie oskamowali.
A może dość gadania, bo do nas się czerwoni budują.
Co? Ty, czemu tyle osób zginęło? Albo popełniło samobójstwo. Dobra, co mogłeś? O! Ej, chodź szybko.
Nic, tylko sobie zdobyłem darmowe serce.
Okej.
Masz mi do pożyczenia jedno złoto?
Okay. Nie. Postój chwilę w generatorze.
A.
Ty, ja się spadłem z mostu.
Nie, już mam. Zbierać na kolejnego fireballa?
Nie wiem.
A zbieram sobie.
Okej.
I przy okazji na drugiego refa.
Ej, pomógłbyś mi tu trochę? Mam dwóch typków z drewnianymi mieczami. Na środku.
A.
Ej, pomógłbyś. Ej,
Czekaj, idzie wybawienie fireballowe.
dosłownie. Please. Czekaj, zbliżam się.
Idzie fireballowe wybawienie.
Zbliżam się powoli.
Teraz góry!
Czemu mi nie pomogłeś?
A.
Przeklinam cię. Ej, są u nas, są u nas, są u nas.
Dlaczego komuna? Nie?
Jak? Czemu ty masz żelazny mieczyk, a oni mają po drewnianym i nas obijają?
Zabiłem.
Ej, pomóż, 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 pomóż!
Sorry. Musiałem wziąć refa.
Nie wiem.
Czekaj, ja go porobię. Gdzie on jest? Wyszedł! Ty jeszcze mnie obserwujesz?
No, jestem. Ale słyszę twoją klawiaturę i myszkę.
Za niedługo myszkę będę mieć gamingową.
Okej. Ej, uważaj, bo on tu się na ciebie czai, jeden.
No wiem, widziałem Gienka. A i drugi się wyczai Gienek.
Ma żelazny... No, jeden ma żelaznego seta i firebola.
Fireball!
Fireball! Ej, różowi idą od drugiej strony.
Racja.
Ma żelaznego seta, już się dobudował, już się dobudował. Aha, spadł! Uważaj, dwójka czerwonych. Drugi od tyłu, drugi od pleców. Coś ci nie poszło za dobrze.
No, kto miał wygrać? Dwójka czy pała?
Ej, czemu ci nie dołączyło? Jesteś w lobby?
Tak.
Ale jak tu ładnie wygląda taki zielony napis. O, jesteś.
Nie dołączyło mnie.
No. No teraz jesteś.
Jesteś na takich platformach?
Tak, piszę na czacie, kto dołączył.
Aha.
Jaki łeb.
Rzeczywiście ja powiem.
I patrz, co jest przed nazwą Apolion.
W ogóle po co ci ręka VIP?
To dosłownie nic nie daje, ale chciałam jakoś się popisać, nie wiem.
Chciałeś poczuć się jak VIP prawdziwy.
Tak.
Jak totalny szef prosów.
Dobra, wystarczy.
Dawaj, chodź do czerwonych.
Tak, bo się właśnie bawię żyrandolem.
<laughs> Nie, sobie odwala od mojego śmiechu.
Czekaj, gdzie jest czerwony, bo już nie widzę kolorów. O, dobra, jest. Nie, to biały, o. Aqua.
Ja się ułakłam. Czy ty?
Siema. Dlaczego?
Dobra, to duże beda. Ja czy ty?
Ja. Tej.
Dobra.
Tylko błagam, dlaczego wszyscy od razu na nas raszują? Dlaczego?
To jest granie z bambikami.
Idź szybko na diaksy.
O, już biali się budują na diamenty, a potem na nas. Super!
No.
Ja sobie już kupuję refa.
A no, miałeś rację. Nawet nie wzięli diamentów.
O, mówiłem. O, tutaj jak miło. Co? O, no daj.
Nie dla białych kiełbaska.
Nie, ja się nie trafię.
O! O cholera.
Dobra, tu się tam zajmę.
Nie, no jak? Jak?
Ja jeszcze żyję.
Ale już nie żyjesz.
Trafia.
Żyjesz czy nie?
Ja nie żyję. Ja miałem taki plan, żeby na to wskoczyć na ich most, a potem uciec do nich. No, dawaj kolejną płatę.
Okej, to może teraz nagramy Minecraft Bedwars, ale w ogóle...
O nie! Grzybki! O nie!
Co?
Grzybki, najgorsze papa.
Co?
Chodź do aqua.
Idę, czekaj. O, dobra lokalizacja. Dobra, słuchaj, nie obudowywujemy...
Najgorsze.
Słuchaj, dzisiaj gramy jako jakby, powiedzmy, że single i w ogóle nie obudujemy łóżka, tylko idziemy na tych wstrętnych przeciwników. Od razu na diaks...
Czyli na białych oraz żółtych, tak?
Nie, na białych.
Aha.
Słuchaj, ja od razu się buduję!
Przecież my mamy bliżej do żółtych.
Nie, nie, ale biali nas zajdą, biali nas zajdą.
Będziemy rozklepać żółtych.
Słuchaj, od razu ja buduję most z wełny tutaj i tutaj, a ty kupujesz TNT i od razu lecimy, stawiasz TNT z kamiennymi mieczakami, szybko rozwalamy i ich dojeżdżamy.
Dobra, tylko trzeba się przygotować.
No, to ja mówię, tylko...
Nie, zabudujmy sobie beda.
No to jak ja będę się budować, to ty szybko zabudujesz.
Zabudujmy sobie beda.
Uważaj, bo zaraz się zaczyna. Ej, o, 15 osób. Ej, to jedna osoba będzie... A nie, wszyscy są.
Zabudujmy sobie beda, bo jak przecież pójdziemy na nich, to żółci nam rozwalą.
Ale oni od razu nam przyniosą TNT i od razu nam rozwalą.
No właśnie.
No to po co ją obudowywać? Ledwie się wełną obuduje. Lecimy na tryhardy.
Ja już i tak mam, panie, 100 jakieś 5-6 gier na to rozegrane.
Okay.
A zgadnij ile na to, ile wygrałem.
Co ja odwaliłem? Ile?
Ja... To jest właśnie to.
Czekaj.
Ej, my jesteśmy zielonymi.
Tak.
To my...
Obuduj to wełną. Albo tym. Tym drewnem, drewnem, drewnem. Drewno i TNT kup. No. Lecimy, tryhardzi! Czekaj jeszcze trochę.
No może dlatego, że do nas żółci się budują.
Co?
Żółci się do nas budują.
A czemu nie obudowywujesz łóżka?
No czemu nie obudowałeś łóżka?
Bo ja nie miałem budulca.
Nawet wełny. Gdzie on polazł?
Nie. Czekaj, gonię go.
Ja też. Ej, czekaj, bo zaraz jego pomocnicy przyjdą.
Zabijemy go, zabijemy go, zabijemy go.
Ale laga miałem, ale laga miałem. Czekaj, biorę... Uważaj, bo drugi leci.
Czekaj, zabiję pierwszego.
Ej, prawie mnie zrzucił. O nie. Ej, pomóż, pomóż. O, teraz takie z nich tryhardy. O Jezu.
Nie, pada.
Aha.
Ja ci wrzuciłem do jednego serca.
Ja cię w ogóle nie słyszę. Mów głośniej. Dobra, co ty na to, żebyśmy po prostu uciekli od razu z naszej wyspy i się schowali? Co ty na to?
Zabudować beda i rozwalać wszystkich, kogo napotkamy. Mój plan.
No i dlatego najlepiej od razu iść do przeciwników, a nie ty będziesz sobie łóżko budowywał, nawet jak nie masz budulca. Od razu tryhardujemy i od razu idziemy.
Dobra, tylko że ty jeszcze jesteś w rundzie, a ja jestem na lobby.
Co?
Ja jestem na lobby.
No to czemu nie powiedziałeś, że ci tepło?
Bo to było na mapie grzybami.
Ja przez to musiałam opuścić mojego ziomka.
Teraz mnie dopiero tepło.
Super.
Kasyno.
A ile masz rozegranych gier?
Rozegraj gier?
Tak, rozegranych.
A, przepraszam, pomyłka. 112, a wygranych 11.
A ja mam 127, a wygranych 26. A ostatecznych zabójstw 24, zniszczonych łóżka 13.
Zniszczone łóżka 3, ostre zabójstwa 8.
Ha! Jestem lepszy. To wiele. Jak rozegraliśmy...
Spotykamy się u zielonych.
Dobra, ale...
Zielonych. Cienka fajo.
Ej, chyba, że od razu budujemy się... Ej, ale to jest bardzo duża odległość, to może wreszcie nikt do nas nie będzie budować. Ej, takie od razu budujemy wełną i się chowamy na górze automatów.
Nie, dawaj od razu dojeżdżamy
Dobra, na zielonych idziemy.
zielonych. Zielonych od razu dojeżdżamy. Od razu jedziemy.
Chyba, że sobie pójdziemy na chillu pod jakso, budujemy sobie delikatnie łóżko. Tak na chillu.
Rzeczy niż to. Chillować bombę. A potem przyjdą i nas zabiją.
Tak.
No, buduj łóżko endstone'em, potem drewnem, albo najlepiej drewna, a potem endstone.
Tylko... A może ja mam... Nie, a ja może ja nie mam 4 złote? Pomyślałeś o tym?
Ej, pomóż. Jest!
Przecież mi kazałeś... Przecież mi...
Ej, Aqua, ej, Aqua, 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 chodź, kupuj TNT, chodź szybko do Aqua.
Panie, ja chcę sobie tutaj na spokojnie beda budować.
Bo oni już chyba teraz do nas będą lecieć. Na tryhardzie. Dobra, ja do nich lecę.
No i jak zwykle brakło.
Chodź szybko ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną. Do nich.
Jeszcze obudowuję. Jeszcze Polska nie zginęła, póki ma beda.
Otóż.
Padłem naprawdę. Musieli mnie zabić.
Coś ty.
Nie, musieli, no, na spokojnie, musieli mnie tylko zabić.
Dobra, Aqua nie mają beda, Aqua nie mają beda.
Dobra.
Ej, zniszczyłem beda Aqua.
Aha. A mnie to interesuje, kiedy na to ja przez nich straciłem serce.
Przez Aqua?
Przez Aqua.
Czemu?
To może mnie zrzucił fireballem?
Aha, ten fireball poleciał do tyłu, a ja go po prostu zrobiłem taki unik przed tym fireballem.
Bo zniszczył nam obudowę łóżka na to. Zniszczył nam trochę obudowę łóżka, a potem na to, jeszcze na to. Na to zostałem wybity od tego fireballa.
Czekaj, bo walczę z Aqua właśnie. Walczę z Aqua, walczę, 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 ale nie, podaję się, podaję się. Dobra. Ej, ale Aqua chyba teraz się nas boją. Ja samemu ich rozklepałem, a ty sobie tutaj siedziałeś.
Co jest lepsze?
Chodź.
Zginąć czy przeżyć?
Ale ja mam 11 serca, przed chwilą miałam 12. Dobra, ej, chodź, zaczekaj chwilę, uzbrojmy się lepiej, a potem na nich chodźmy.
Właśnie.
No to chodź.
Oraz ja pomagam przy okazji. Oraz przy okazji ja odłączam zielonych różowych.
Ej, czemu? Aha!
Różowy jest na wyspie, zielonych, których już nie ma.
Ej, ja w ogóle zapomniałam, że to wszystko jest takie tanie teraz, bo ja zapomniałam, bo ja nie jestem przyzwyczajony do grania w czwórki.
I mają zepsuty most. Racja. Masz jeszcze 12 zł?
Nie. Sobie pozbieraj. Nie mam 10. Nie zamierzam ci go oddać.
Ja pierniczę.
Dobra.
Kim się tam znowu napierniczasz?
Nie, ja poszłam pod jaksy.
Aha. Ja już myślałam, że tam się z kimś bijesz.
Dobra. Nie, a nie widzisz, że mamy szarpa, a zaraz będziemy mieli lepszy generator? Czekaj chwilę.
Nie widzę.
Proszę.
Dziękuję.
Teraz będzie... O, już mogę sobie kupić zbroję i firebola.
A ja dopiero nie mogę znów kupić.
Ja sobie jeszcze kupuję miecza i chyba do nich będę leciał.
Ja już mam skaka, nie wiem, super, świetnie. Chcesz trochę nad żelaza? To proszę, masz. Masz żelazo i się nim nażryj.
Dzięki. O, ale się nażarłem.
Gdzie?
Proszę, oddaję, ja podziękuję. Ej, uważaj, bo tu jest pułapka. To jest znany trap.
Gdzie?
Wiedziałem, że to trap. Wiedziałem.
Gdzie?
Tu, tak się schowali za barierą.
Aha. Wycofujesz się?
Och, ej, jak? On mi zadał 4 serca z tego łuku.
Zbudowali nam darmową ścianę. Zbudowali nam darmową ścianę.
Ej, on mi zadał 4 serca z tego łuku.
Panie, wystarczy, że schować się za ścianą morskich. Przecież po coś ona jest. Ja to sobie Czy ty padłeś?
Nie.
Czy ty padłeś?
Się klepie.
Aha. No widziałem ciebie.
Ej, chodź tu, buduj się szybko!
Idę.
Jak ty chciałeś mi pomóc?
Może fireballem?
Bez urazy, ale...
Uciecz!
Poszło...
Speedrun ucieczki! Au! 60. Ja nie ma drugiego fireballa.
Jakim cudem chciałeś mi pomóc?
Nie wiem. Typowa odpowiedź Polaków. Nie wiem.
Czekaj, pozbądź się tego, pozbądź się tego, dobra.
A trapa chcieli. No dajesz. Dobrze. Dajesz.
Dobra. Dobra, mam 2 refy.
To nie bój się, nie bój się. Rzuć go fireballem?
No.
Z tej ściany. Lecisz, lecisz.
Się tu... Ej, oni pewnie mnie nie widzieli, że ja się tu chowam. Tak, nie widzieli.
O, szmaragdy razy dwa. Okej. Idę pomóc, pomagam, pomagam, pomagam.
Uważaj, uwaga, fireball. Nie, nie, nie zdążyłem się dobudować.
Dobra.
Zabiłeś?
Jeszcze nie? Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Ile masz serc? Ile masz serc? 2, chyba teraz plus 2.
Dwa, dwa, dwa. To sobie dodam.
Ale, a ile masz serc?
11.
Aha. To mogłeś sobie kupić jedno za złoto i wtedy byś miał 12.
No.
Ja nie słyszę.
O.
Dobra. Ej, to fajnie. Ej, teraz lecimy. Lecimy na niego?
Kogo?
No na tego drugiego żółtego. Tego aqua czy coś tam. Na tego coś tam.
Możemy. No akurat nie fajnie zniszczył.
Och! Oż ty dziadu!
Nie tak naprawdę zaraz nad tym mocno
No, ale kup wełnę!
kurłem, mapiki.
Ej, to chodź do nich. Chodź do aqua. Na chillu.
Idziemy.
No.
Przecież jakichś głupich fireballów się nie boi.
Tak. Chodź na shifcie, bo on tam czeka na nas. On tam czekał. On wiedział, że my przyjdziemy. Uważaj, bo z łuku strzela. Ej, bierz diaksy i idź nam kup zbrojkę i leczenko.
Stawiałam
I pułapkę.
Stać tylko na pułapkę.
Co?
Stać tylko na pułapkę.
Ej, bo ja się tutaj z nim klepię jakby coś.
Ja staram się na to narobić na wiadomo co.
Ej, przydałaby mi się pomoc, bo się z nim klepię.
O.
Ta, zabiłem! Ej, zabiłem! Używać serc, żeby mieć 12, albo ja sobie chyba pozbieram. Ej, mamy teraz dwa generatory.
I jeszcze na dodatek mamy...
O, zbrojka. Szkoda, że wcześniej tego nie kupiłeś, jak się z nim klepałem.
No, szkoda.
No ale...
Ja jeszcze nie miałem wystarczająco diaksów.
Ej, ale patyki są bardzo OP. Ej, słuchaj, ja przeskoczyłem.
Tak.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. Słuchaj, ja przeskoczyłem 4 bloki. Ja myślałam, że już spadnę, ale się udało. W ogóle miałam takiego stresa, jak skakałem. Już myślałam, że mi się nie uda.
Ja też mam często to stresa i zwykle ten stres wygrywa ze mną.
No.
Cieszysz się? Ochrona dwójka?
O. Wow.
Idziemy na szmaragdy?
Nie wiem, jeszcze chwila. Ja bym teraz chyba poszedł do zielonego.
Chodźmy
Ej, może wreszcie wygramy.
na szmaragdy w ogóle. To czemu by nie?
Chyba że sobie po prostu pokupujemy lepsze surowce.
Nie, przecież da się zdobyć darmowe.
Albo byśmy poszli do niebieskich, nie wiem, jak chcesz. Dobra, ale buduj szybko ten most, jak już chcesz budować, to buduj.
Buduj dalej. Buduj w takim razie dalej. Czy ty się rozłączyłeś?
Nie? Halo, halo.
Jestem.
No po prostu, jak ty mówisz, czy ty się rozłączyłeś, to jak niby mógłbym się rozłączyć, skoro to słyszałam?
Normalnie łeb jak
Dobra, i teraz... Nie, no to my z białymi przegramy.
No.
Przecież ja będę diaksing.
No właśnie. Czy on chce do nas iść? Nie, nie idź do nas. Błagam cię, <laughs> błagam cię, nie idź tu.
Błagam, nie idź. Proszę nas. Ty, a gdybyśmy zaproponowali niemu sojusz? Byśmy mieli sojusz?
Nie wiem, czy będzie chciał mieć z tobą sojusz.
On jeszcze buduje się, buduje się, buduje się. Chłop się buduje.
Dobra, jeszcze jeden diament i mamy lepsze surowce. Wiesz co,
Ja już się przestraszyłem, że biały się buduje.
ja bym radził po prostu kupić TNT i wysadzić ten most tam. O, luchom!
Buduje się, chcesz rozdzielić. Buduje się do mnie, buduje się on.
To pilnuj, żeby się nie budował. Zrzuć go z firebola!
Buduj się, buduj się. Nie ma fireballa.
No szybko niszcz most! Trzeba było niszczyć ręką nawet. Uważaj! Dobra, ja go próbuję z łuku obić. Ja go próbuję wystraszyć. Ja go próbuję wystraszyć.
Dobra, czekaj, też go staram się wystraszyć. Tego się nie spodziewał.
Jak?
Zabiję, zabiję.
Coś ty zrobił?
Kiedy ty rzuciłeś w niego fireballa, to ja zaczęliłem z drugiej strony.
No właśnie, on się zasłonił, bo widział, że ja w niego rzucę fireballem i nagle ty rzuciłeś w niego i zdedał.
Tak, zdedał.
No, bo on myślał, bo on się chronił przede mną, a nie widział, że ty jeszcze go atakujesz od boku.
Bo co za bambik? Tak, nie widział.
Dobra.
Co za bambosz.
Ej, słuchaj, jeszcze dwa diamenty.
Chcesz trochę złoto? Złoto, mam tutaj złoto. No, ja nie chcę tego twojego złota, zabieram.
Ej, dwa diamenty i możemy kupić sobie tego.
Tak.
Szmaragdy.
A ci złoto? 15?
Co?
Ty, przecież.
Dwa diamenty.
Może też wcześniej o tym nie.
Masz trochę złota? I kup sobie fireballę.
Właśnie miałem, tylko że postanowiłem być oficjalnie z podsłuchem.
Ej, proszę, prezent dla ciebie, prezent dla ciebie.
Tak, kupiłem łuk.
Aha, ja ci właśnie też chciałam kupić łuk. Ja ci właśnie kupiłem łuk.
Aha.
A, no się...
Ja szczerze bym bardziej wolał jako prezent, to widzisz co? Strzały.
No. Dobra, ej, my w ogóle nie schodziliśmy do Aqua. Jocho, ja cię.
Dobra.
Patrz, co teraz mamy. Szmaragdy.
Ja.
Ej, zaraz... Ej!
Kto strzelał?
Tylko my zostaliśmy z białymi.
Z białymi?
Tak.
O kurde.
Dobra. Staniemy po... Ej, mam 40 żelaza.
Gratulacje użytkowniku. Padłeś?
Mam za dużo trochę strzał.
Netherite.
O, ej, są u nas! Są... Chodź szybko do aqua, chodź szybko do aqua. Do aqua! Gdzieś ty... Zabiłeś? Jak go zabiłeś?
Lecz niestety ja go sfireballowałem.
Jak? Ej, szybko, chodź pomóż dobudować most.
On się fireball, pojawił się na tym moście, rzuciłem kolejne dwa. Potem i na trzecim on spadł.
Ej, a ile masz serc? Błagam, powiedz, że przynajmniej masz jedno.
2, 12, 12.
A... Ale nie weku.
Nie! Za chwilę deathmatch!
No. Ale już nie ma łóżek. O, diaksy.
Racja.
Ty, diaksy i łuk.
No wiem.
No i pięknie. Ej, dwa szmaragdy mam, dwa szmaragdy.
Super, ja sprawdzam, czy na serio nie mamy beda.
No. Dobra.
Łapkę zniszczyć.
Ej, ja bym chyba nam... Ej, chodź szybko, pozbierajmy sobie.
Ty, nie mamy beda.
Co?
Idzie! O, nie, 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 idzie, idzie, idzie.
Chowaj się!
Kurde, nie! Nie zabij mnie!
Z patyka go trzeba!
Nie.
Wal go!
Musiałem się go gonić.
Uważaj, uwaga, uwaga! Aha, super. Uwaga.
Byłem.
Jak? O, w duszę.
Zabił mnie. Sprzedał mi solidne kryty.
O cholera. Jak? Nie, dobra. Widzowie, to już będzie na tyle w dzisiejszym odcinku.
Dobra.
Dziękuję.